Cześć moi kochani, dziś zabieram Was ze sobą na sesję zdjęciową mojej kolekcji walentynkowej z Selfieroom. Zobaczycie, jak się szykuję do sesji, jak się maluję oraz jak robię włosy. Tutaj widzicie urywki z sesji oraz kosmetyki, które będę używać. Zabrałam je ze sobą do hotelu i stwierdziłam, że będę się malować właśnie w hotelu, bo było bardzo dobre światło i to są właśnie kosmetyki, których będę używać. Także zaczynamy. Oczywiście zaczęłam od przygotowania cery i stawiam na primer od Huda Beauty. To jest primer oraz podkład, który zabieram ze sobą, kiedy mam różne zdjęcia, ważne nagrania, ponieważ te kosmetyki razem tworzą naprawdę mocny duet, świetnie się trzymają i skóra wygląda nieskazitelnie. Najpierw oczywiście użyłam mojej elektrycznej golarki, którą zawsze mam przy sobie. Linki do wszystkiego znajdziecie na dole. A następnie używam welurowej gąbki z Glam Shopu. Gąbka jest fajna, bo nie wchłania dużo podkładu, a ma takie same benefity jak tradycyjna gąbka. Teraz używam kremowej wersji korektora Tarte, natomiast ja nie zauważyłam jakiejś wielkiej różnicy między tymi korektorami. Mam oba i szczerze mówiąc są dla mnie identyczne. Może Wy macie jakieś przemyślenia na ten temat. Zobaczcie w ogóle, jaki miałam piękny pokój hotelowy. Byłam zachwycona tym hotelem w Krakowie. Naprawdę fajnie trafiliśmy. Używam pudru z Paese. Oczywiście najpierw utrwalam skórę pod oczami, a następnie strefę T. Używam naprawdę dużo pudru, bo chcę, żeby makijaż trzymał się cały dzień. Dodatkowo jeszcze musiałam się dostać na sesję, więc musiałam założyć maseczkę. Natomiast makijaż wytrzymał naprawdę w nieskazitelnym stanie przez cały dzień, aż do samego wieczora, gdy wróciłam do Warszawy. Tu widzicie, że jeszcze sobie buble kamufluję, natomiast nie udało mi się w stu procentach ich zasłonić. Jeśli chodzi o konturowanie twarzy, bronzer, róż, używam tej paletki z Benefitu. Benefit co jakiś czas wypuszcza właśnie takie palety do twarzy i warto je kupić, bo wychodzą znacznie taniej niż kupowanie pojedynczo bronzera Hoola czy któregoś różu. I pamiętajcie, że te kosmetyki starczają na naprawdę długo, długo. Także tej palety może już konkretnej nie znajdziecie w Sephorze, natomiast na pewno zaraz pojawi się jakaś nowa wersja.
I oczywiście najlepszy na świecie rozświetlacz Cookie. Musiał być glow. Szczerze mówiąc, nie jestem fanką chodzenia do makijażystów czy do stylistów przed zdjęciami. Lubię się wyszykować sama, z tego względu, że ja, wydaje mi się, najlepiej wiem, jak lubię wyglądać. Tak samo szykowałam się sama na ślub. Może kiedyś zmienię zdanie, natomiast takie doświadczenia, jak miałam z makijażystami, fryzjerami, stylistami, no powiem Wam szczerze, najbardziej lubię zrobić to sama, bo wtedy wyglądam <laughs> tak jak ja. Używam palety Kwitnąca Wiśnia, przepiękne odcienie różu, uwielbiam tę paletę, jeżeli chodzi o te odcienie. Są tutaj takie brudne kolory, takie wiecie, nieoczywiste, nie takie cukierkowe. Chciałam różowy makijaż, bo wiadomo, walentynki, ale nie chciałam stawiać na czerwoną pomadkę, chciałam coś innego, więc różowy makijaż, ale nie taki przerysowany. Wzdłuż linii rzęs oczywiście troszkę ciemniejszego cienia. I dzisiaj wróciłam do pomady z Benefitu z tego względu, że pomada jest niesamowicie trwałym kosmetykiem, więc też um, trzymał się cały dzień. Ta pomada jest fajna, bo ma takie jakby sitko, nie wiem jak to nazwać, e, takie miejsce, w którym możemy nadmiar usunąć i starcza na bardzo długo. Robiłam Wam test tych pomad i słuchajcie, trzeba sobie brać na pewno odcień jaśniejszy niż braliśmy do tej pory w Benefit, bo są naprawdę dosyć ciemne. Teraz żel do brwi, tu akurat kończę ten z H M u. Jest bardzo dobry, jak za taką cenę naprawdę daje sobie radę. Tusz do rzęs to jest ten z Too Faced, nie przepadam za tym tuszem, ja go użyłam po prostu tutaj pod y, moje rzęsy y, sztuczne i ten tusz jest, no jest w porządku, ale nie jest to jakiś szał. Zapowiadali, że to będzie lepsze niż Better Than Sex, ale nie jest, to jest chyba ten tusz Damn Girl. No i używam go dlatego, bo to jest miniaturka. No i teraz myślę nad rzęsami. Zawsze biorę rzęsy Hudy na sesję, bo są niesamowicie trwałe, można używać wielokrotnie i robią naprawdę duże wrażenie na oku. Także tak wyglądają te rzęsy. Teraz biorę sobie moją paletkę z Diora. Zawsze zabieram tę paletę w podróż, bo nie muszę brać różnych szminek. Tutaj mogę miksować ze sobą różne kolory i podczas sesji po prostu poprawiałam sobie kolor szminki. Można sobie miksować, zmieniać. Bardzo fajna sprawa.
Jeżeli chodzi o tę serię Dior Backstage, to najbardziej, szczerze mówiąc, lubię właśnie tą paletkę do ust oraz podkład. Tak wygląda makijaż, myślę, że całkiem fajnie. Czas zająć się włosami i tutaj pomógł mi oczywiście mój mąż. Tutaj jeszcze nakładam <laughs> perfumy, gadam z córką i nagrzałam wcześniej taką falownicę. Darek będzie mi pomagał kręcić włosy, robi to warstwowo. I bardzo chciałam takiego efektu właśnie na sesji walentynkowej, bo to jest naprawdę taki romantyczny, dziewczęcy look. Lubię siebie właśnie w takich włosach. Nie noszę często takiej fryzury, to jest tylko na specjalne okazje, na ślub, na sesję, na zdjęcia. Przód zawsze zostawiamy dla mnie, sama sobie układam tak jak mi się podoba. Przód jest najważniejszy, jeżeli chodzi właśnie o tego typu sprzęty, jak będą te włosy się układać względem twarzy, czy będą na zewnątrz, czy, czy będą od samej góry, czy zostawiamy odstępy i tak dalej, i tak dalej. Także ja sobie wolałam tutaj już sama wszystko dokończyć, ale jestem wdzięczna, że mój mąż umie kręcić moje włosy. Dajcie znać, czy wasi partnerzy potrafią obsługiwać lokówkę, prostownicę i tak dalej. No i ostatni lok, to jest bardzo, bardzo ważne. Jak widzicie, przytrzymuję kilka sekund um, zamkniętą karbownicę, żeby uzyskać właśnie takie pogniecione loki. Przeczesuję je palcami, raczej nie przeczesuję ich żadną szczotką, bo wtedy się psują. No i to jest cały look. Tak wyglądałam na sesji. Mam nadzieję, że takie Get Ready With Me Wam się podobało. Dzięki za oglądanie, zostawcie kciuka do góry. Buziaki.